Mmm, kinky.
Mężczyzna skazany za dotykanie mięśni swoich uczniów. Akinwale Arobieke został skazany przez sąd i dostał oficjalny zakaz dotykania mięśni innych ludzi w miejscach publicznych. Kiedy jechał pociągiem z Manchesteru do Północnej Walii, ten pięćdziesięcioczteroletni kulturysta zaczął rozmawiać z innym pasażerem. Mężczyzna powiedział później policji, że Arobieke poprosił go o naprężenie mięśni i postanowił zmierzyć obwód jego bicepsów. Zaproponował mu też kupno sterydów i dał mu swój numer telefonu, gdyby chciał się z nim skontaktować. Po podróży bagaż mężczyzny zaginął i w nadziei na jego odszukanie wysłał on wiadomość do Arobieke. Ten w towarzystwie policji zwrócił mu jego zgubę. Miesiąc później młody mężczyzna znalazł w internecie informacje na temat Arobieke i jego dziwnego fetyszu. Dowiedział się też, że mężczyzna ma zakaz robienia tego typu rzeczy. Kulturysta ma imponującą kartotekę z pięćdziesięcioma przypadkami napaści oraz czternastoma przypadkami molestowania nastolatków w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące. Sąd uznał go winnym kolejnego przewinienia, jednak mężczyzna przebywa już na wolności po wpłaceniu kaucji.